Tutaj mamy wejście, zawleczkę. Jak zaczniemy wiercić, to można tutaj dostać w ramię. Tutaj w tym kartonie jest szafka narzędziowa. Powiem wam, że zawsze marzyłem o pełnej szafce. I co? Idzie, moi drodzy! Idzie robota. Tutaj było 200 gołębi, więc mamy mnóstwo obornika. Przyniesiemy sadzonki, weźmiemy te największe, czyli tata ma takie dwie, a tutaj chyba największa jest jeszcze ta. Witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj będę sadził winogron. Jak pamiętacie, ostatnio dostałem kilka sadzonek od mojego sąsiada, który tutaj niedaleko ma winnicę. Pozdrowienia dla pana Roberta. I dzisiaj właśnie jest dzień, w którym posadzę te sadzonki. Wczoraj szukaliśmy miejsca, gdzie jest dużo słońca, bo winogron potrzebuje dużo słońca i postanowiliśmy, że tutaj 3 sadzonki posadzimy, a kolejne 4 będą tam za domem, też przy płocie. Także zaczynamy vloga. Dzisiaj będzie sadzony winogron. Na początku skoszę sobie tutaj tą trawę, bo już jest dosyć wysoka i potem będzie już łatwiej zaorać tutaj ten kawałek ziemi, także kosimy. No słuchajcie, fajnie się kosi, ale trawa jest taka mokra i taka świeżutka, że robi się po prostu taka pulpa. Pokażę wam. Taka pulpa. Więc przez tą trawę, która jest po prostu jak glina, muszę się częściej zatrzymywać i ją po prostu wyciągać z tego otworu. Bo po prostu kosiarka nie wyrzuca mi do kosza, tylko po prostu klei się otwór. Ale to właśnie przez tą trawę, która jest świeżutka, soczysta i jeszcze mokra, bo jest ranek i pewnie trochę tutaj rosy było. Także najlepiej kosić trawę, jak jest sucho, no ale ja teraz potrzebuję kosić, więc nie mogę czekać. Dobrze, trawa skoszona, ale żałuję, że nie wziąłem sobie rękawiczek. Zobaczcie, jaką mam zieloną rękę. Jakie paznokcie. I teraz mam jechać do urzędu albo do sklepu. <laughs> A nie chciało mi się, bo już poszedłem do stodoły po baterię, po kamerę, po kosiarkę i tak 3 razy albo 4 poszedłem do stodoły, mówię, już po te rękawiczki mi się nie chce iść. No i zobaczcie, jakie mam ręce. Przepiękne. Wyglądam jak zombie. Także kosimy trawę w rękawiczkach. Idziemy wywieźć. Dobra, wysypane. Tutaj będziemy ogólnie składować też bio. Tutaj mamy zrębki. Tata, tamte gałęzie, pamiętacie, mieliśmy taką wielką górę gałęzi. Poszatkował właśnie na zrębki i one są tutaj. Tak więc tutaj mamy taki dół i chcemy go właśnie zakopać kompostem. Mam teraz kołki, młotek, miarę i odmierzymy teraz 1,50 m od płotu. I to wszystko zrobimy glebogryzarką. 1,50 m jest tutaj. To może więcej zrobimy. Może 1,80 m. Tak, żeby tam było przejście. 1,50 m tu. I tu by był winogron, a tu by można było go zrywać. Dobra, 1,50 m. Ok, 3 słupki wbite. Przejadę teraz krawędziarką i odetnę tą darnię.
Mam odcięte, pokażę jak to zrobiłem. Tutaj będzie równo z płotem. Także tu zakończymy. No i tutaj ta darń zostanie odcięta. Idziemy, idziemy. I tutaj również bramkę zostawimy z trawą, a tutaj będzie już wybrane. Także mamy odcięte, idę po glebogryzarkę i gryziemy. Glebogryzarkę mam w oborze, ale pokażę wam te sadzonki. Tutaj właśnie mamy te sadzonki i je będziemy sadzić. Cywil je pilnuje, żeby nikt nie ukradł. A glebogryzarkę mamy tutaj. To są te noże, którymi będziemy pracować. Aha, glebogryzarka jest w stodole. Tutaj teraz mamy park maszynowy, wszystko tutaj trzymamy. I co, sprawdźmy, czy jest zatankowana. Tak, błyszczy się paliwo. To co, jedziemy. Włączamy, pstryk. I co, zobaczymy, czy odpali. Włączymy ssanie. Okej, jedziemy na podwórko. Mamy maszynę. W dwóch łatwiej jest wymienić te ostrza, więc tata mi przytrzyma, a ja szybko wymienię. Koła zdjęte. Teraz muszę tylko założyć ten ogranicznik w tym miejscu i pojedziemy. Dobra, gotowe. Ostatnie ujęcie na pamiątkę. Tak było i już tak nie będzie.
I co? Idzie, moi drodzy. Idzie robota. Musiałem się trochę nauczyć, przypomnieć, jak to się robiło, bo tyle tych sprzętów już tutaj jest, że każdy troszeczkę inaczej się obsługuje. Ale ogólnie tutaj chyba łopatą sobie tą krawędź dojadę. Ale jeszcze raz albo dwa razy przejadę, także będzie fajnie. Dobra, to robimy dalej. Zrobimy tak, żeby ziemia była czarna. A w międzyczasie pokażę wam, bo tata wozi zrębki i wysypuje tutaj do ogródka. Zobaczcie, jak to pięknie będzie wyglądać. Tutaj mamy agrowłókninę, zrębki własnej roboty. Zabrać tą deskę, tą cegłę? I już nam ślimaki tutaj nie będą wchodzić. No są ogólnie ślimaki, ale w ogródku jakoś chyba dzięki tym zrębkom nie podchodzą tutaj do tych naszych warzyw. Potem wam pokażę gotowy efekt. A ja wracam do orania. Biorę łopatę i będę dopieszczał tą krawędź. I zrobiłem. Tak wygląda teraz krawędź. Jak widzicie, jest idealnie w linii prostej. Także teraz jeszcze raz sobie przemielę tą darń i potem może ręcznie albo grabiami wygrabię to wszystko. Ziemia zaorana. Tak to ostatecznie wygląda. Zaraz będę to czyścił, ale najpierw zwinę sobie sznurek i pokażę wam, jak się zwija sznurek budowlany, bo jest na to sposób. Chwytacie tutaj dwoma palcami i nie nawijacie tak jak tutaj, bo potem ciężko się odwija. Więc najlepiej robić tak, raz z jednej, raz z drugiej. Raz z jednej, raz z drugiej. I wtedy, jak będziecie potrzebować następnym razem, to on bardzo szybko się rozwinie. Także to jest sposób budowlańców na zwijanie sznurka murarskiego i może wam się to kiedyś przyda. Ok, gotowe. No i mam właśnie takie dwie szpulki w dwóch kierunkach.
Przyniosłem dwa rodzaje, jedno takie do liści, drugie takie metalowe i wyczyszemy to wszystko.
Teraz zgnije. Trochę, trochę, nie musimy tak dużo, z wierzchu tylko.
No, będzie fajnie. Idę jeszcze po taczkę. Tamtą taczkę tata używa, więc ja wezmę może tą, która tutaj jest, ale ona ma flaka. Więc zobaczmy, czy da się to napompować. Mam ją w stodole. Kompresor gotowy. Pompujemy. Super, działa. Ja muszę trzymać, tata będzie naciskał. 2,5 bara. Jest 1,5, 2, jest 2,5. Super. Będzie jeździć.
No przydałaby się zaślepka ta.
Ten plastik by się przydał. Może od przyczepy wezmę. Akurat przyczepy nie używamy za bardzo, więc możemy teraz do taczki przełożyć. Dobra, jedziemy po zielsko. Dobra, jednak weźmiemy tą zaślepkę od rowera, a do przyczepy wkręcę z powrotem. Super taczka. Robota idzie. Te korzenie wszystkie przerzucam na taczkę. Także tak to wygląda. Troszeczkę staram się odczepywać, ale ogólnie nie trzeba. Jeszcze tyle mi zostało, ale muszę iść teraz wywieźć taczkę. Sprawdźmy jeszcze koło. Czy nie ma flaka? Nie ma, słuchajcie, jest twarda jak nie wiem. Także chyba tylko powietrze zeszło. Korzenie mam wyzbierane, za chwilę będziemy robić otwory wiertnicą, ale idziemy na przerwę. Troszeczkę słońce przygrzewa i musimy co jakiś czas zejść z tego słońca. Ale wiem, co zrobimy w cieniu. Rozpakujemy przedłużkę. Jak pamiętacie, mam tą wiertnicę Stihla i ona wierci na 50 cm i postanowiłem dokupić taką przedłużkę, która ma 40 cm i zobaczmy, jak ona wygląda i czy będzie pasować. Ile ona kosztowała? 270 zł. Za kawałek pręta. No ale trudno. Tak to wygląda. Tutaj mamy wejście, zawleczkę i tutaj to. Także sprawdźmy, jak to się zakłada. Tutaj wyciągam zawleczkę. Przechylam maszynę, trafiam w dziurkę. Ok, pasuje. Zawleczkę na dół. No i teraz wiertnicę. Tutaj też ściągam zawleczkę.
Nakładam. Ok, trafiłem. Cyk i mamy. No i podnieśmy ją, zobaczmy, jaka ona jest wielka. O kurde, moi drodzy, zobaczcie. Były jeszcze dwudziestki, mogłem wziąć tą dwudziestkę, bo zobaczcie, jak się ją podniesie. Ona jest strasznie wysoka. Zobaczcie, jak zaczniemy wiercić, to można tutaj dostać w ramię. Chyba że będziemy zakładać tą przedłużkę, jak już się wiercimy. Ona zejdzie na dół i dopiero potem założymy i będziemy wiercić dalej. Ale ogólnie przedłużka pasuje, tak to wygląda. Myślę, że przyda się, jak będziemy robić ogrodzenie. Przerwę robimy tutaj w cieniu. Kawkę tata zrobił. Mamy też ciastka, także odpoczywamy. Ale najpierw się wody napijemy. Dziękuję. Smacznego. O, przyjechała szafka z narzędziami. Zaraz zobaczymy, jak wygląda. Dobra, kurier nam rozładował pakunek. Tutaj w tym kartonie jest szafka narzędziowa. Powiem wam, że zawsze marzyłem o pełnej szafce, gdzie będą wszystkie narzędzia, bo tutaj na siedlisku czasami brakuje nam niektórych narzędzi. A w tej szafce podobno jest wszystko, tu jest chyba z 300 elementów. Także zobaczymy potem, jak to wygląda. Kupiłem też różne inne rzeczy, które przydadzą się na siedlisku, ale to myślę, że w osobnym filmie. Na razie wniesiemy to do stodoły. I mamy wniesione. Tak wygląda ta szafka. Już nie mogę się doczekać, kiedy ją rozpakuję. No ale dzisiaj niestety nie mam czasu. Także wracam do winogrona. A jeszcze tu wam pokażę. Kupiłem sobie taki klucz udarowy pneumatyczny do kompresora. No tam jakieś inne rzeczy takie potrzebne. Ale to nagramy kiedy indziej. Wracam na działkę. O, widzę, że tata już tutaj przyniósł agrowłókninę. Już ją ładnie dociął. Także tak to będzie wyglądać. Posadzimy winogron na agrowłókninie. Chwasty nie będą rosły i będzie tak estetycznie. Przyniesiemy sadzonki, weźmiemy te największe, czyli tata ma takie dwie, a tutaj chyba największa jest jeszcze ta, a te mniejsze posadzimy tam za domem. Ok, mamy, a ja idę po wiertnicę. To na razie ściągam tą przedłużkę, bo tutaj nie potrzebuję takiego wielkiego otworu i potem przetestujemy ją w innym miejscu, ale na razie pozbywam się tego. I mamy skróconą, rozcinamy, żeby nie wkręciło, nie?
No, jak wkręci, to będą jaja. Może więcej zrobimy.
Dobra, wiercimy. Odpalamy, jak to się robiło? Włączam ssanie tutaj na dole, pompuję 3 razy paliwo i odpalamy.
Dobra, wywierciłem. Zobaczcie, jak to wygląda. Na dół damy jeszcze obornik, żeby ten winogron miał odżywcze wartości. Wiecie co, nie mamy za bardzo obornika, więc wsypiemy podłoże warzywne. Chyba że tam mamy gdzieś jeszcze w kurniku od gołębi. Ale muszę jeszcze troszeczkę pogłębić. Tak się zastanawiałem, czy ta rura z gazem tu idzie?
Tu idzie raz gazem.
Aha.
Tu już musimy słupka obciąć.
Czyli trafiłeś na rurę? Musiałeś go uciąć?
Nie na rurę, tylko już na folię trafiłem.
Aha. Dobra, czyli wiemy, że z tym słupkiem idzie rura z gazem. My będziemy sadzić tutaj i tutaj. Nie wiem, czy pamiętacie, ale obornik mamy w tym pomieszczeniu. Tutaj kiedyś były gołębie. Nawet dwie... A nie, tu, sorry. Trochę dalej. Tutaj. Zapomniałem już, gdzie to się wchodzi. Tak dawno tu nie byłem. Tutaj było 200 gołębi, więc mamy mnóstwo obornika. Zabierzemy troszeczkę. Dobra, myślę, że nie będziemy brać z początku, tylko od końca. Żeby nie robić dziur w podłodze na początku, bo może ktoś skręcić nogę. Zacznę od końca. No jest tego trochę. Jakie fajne. Myślę, że starczy, bo z tego co słyszałem, to obornik potrafi spalić korzenie, więc za dużo nie daje się go właśnie do wykopu. Tak troszeczkę, żeby ten azot tutaj był, ale nie za dużo. Także na te 7 sadzonek myślę, że starczy. Tata już wierci kolejne otwory, a ja sobie wezmę tą ziemię i wymieszam ją z tym, żeby to nie było takie mocne. Dorzucimy jeszcze tej ziemi ogrodowej i mieszamy. Przymierzymy.
No trochę jeszcze.
Musimy pogłębić. Zasypało mi się trochę. Dobra, tutaj mam wodę. Wlejemy, bo jest bardzo suche.
Suche, tam ziemia nie jest taka sucha, ale... To tu nie, tam, do dziury.
Uwaga. A tam. Myślałem, że chcesz tu. Do dziury wlejemy.
Do dziury.
I mamy basen. Okej, sadzimy. Ściągamy doniczkę.
Trochę ją
No tak trzeba rozkruszyć tą bryłę korzeni. Uwaga.
No syp, syp, syp.
Dobra, teraz może sypiemy to, co się wykopało, nie?
Ok, sadzonka wkopana. Ja tutaj patyczek wcisnąłem. Za chwilę ją przywiążę sznurkiem. Tata tu zrobił taki dołek, żeby woda nie odpływała. No i tak mniej więcej będziemy sadzić wszystkie winorośla. Dobra, wiercę kolejny otwór.
Jest tam coś?
O, jakiś kamień. Ok, wykopaliśmy te dwa otwory. Jakieś kamienie były, więc nam przecinało. Breszką je wyciągamy. Tam można je poruszać i wtedy jest łatwiej. Takie kamienie mieliśmy. Także gdyby nie ten hamulec, to ręce urwane.
No. Trzeba we czterech trzymać.
No, no właśnie.
<laughs> Jakby nie hamulec. A tu we dwóch.
No i też pomaga, jak dwóch się trzyma. Wtedy jak jest to szarpnięcie, to jest trochę łagodniejsze. I mamy wkopane. Tak to teraz wygląda. Powiem wam, że przy tej była plakietka, więc możemy przeczytać, że to jest odmiana rakisz. Także tutaj mamy rakisz. Ale ogólnie są różne. Dobra, teraz troszeczkę podlejemy. Ok, teraz idziemy po cegły. Zrobimy tutaj taki krawężnik i potem wsypiemy na tą agrowłókninę zrębki. Tutaj mamy sporo cegieł, ponieważ tam w tamtych drzewach była kiedyś chlewnia i ona została rozebrana i te cegły wszystkie wylądowały tutaj. Także mamy cegły, jedziemy. Jest taki upał, że już nie mogę. Tata sobie wziął czapkę, a ja pracuję bez. Ale już nie mogę, idę coś znaleźć. Tutaj gdzieś przyniosłem taką jedną. Dzieci ją znalazły w Medjugorje. Słuchajcie, z Bośni ta czapka przyjechała. Uprałem ją na kempingu, no i ją mam. <laughs> Pierwszy raz ją użyję, ale wygląda fajnie. Także oto moja czapka na dzisiejszy dzień. Jest naprawdę gorąco.
Ułożyłem i powiem Wam, że w przyszłości tutaj będzie słupek, tutaj słupek, tutaj słupek i tam na końcu słupek. I pomiędzy nimi puścimy taką metalową linkę i te wszystkie pnącza będą właśnie na prawo wywinięte i na lewo. I wtedy będziemy mieli taką ścianę z winogronem. Ale to pewnie za kilka lat. Także oglądacie to 3 lata później, to sprawdźcie sobie najnowsze filmiki. Ciekawe, czy jeszcze wtedy będę vlogował. Może przyjdzie taki czas, że nagram vloga, jak jem to winogron. Ale zobaczymy. Tata pojechał po zrębki, idę mu pomóc. Nabrałem dwie łopaty, ale tutaj są takie dłuższe gałązki, które warto tu wybrać i odrzucić. Wtedy będzie ładniej. Czyli takich gałązek nie sieka. Posprzątaliśmy narzędzia, mogę Wam pokazać teraz gotowy efekt. Jest godzina 16, ja już będę musiał jechać do domu, bo mam tam kilka rzeczy do zrobienia. Także resztę winogron zasadzimy później. A będą one tutaj w ogródku na końcu. Dokładnie tutaj. Mamy tutaj bardzo dużo słońca, także myślę, że tutaj też będą fajnie rosły. Ale tak jak mówię, muszę lecieć do domu. Widzimy się później. I dotarłem do domu. Powiem wam, że ścinam tutaj tą lipkę i nagram sobie ją na pamiątkę, jaka była wielka. Już kilka gałęzi uciąłem, ale tak ona wygląda. Przez kilka lat urosła naprawdę bardzo duża, ale nie chcę takiego wielkiego drzewa mieć tutaj koło domu, więc muszę ją dociąć. Tak to teraz wygląda, moi drodzy. No nie jest to okaz piękności, ale mam nadzieję, że odrośnie. Chyba że jeszcze nożycami trochę podocinam. Ok, założyłem nożyce, także tniemy. Trzymajcie kciuki, żeby to jakoś wyglądało. Ok, teraz mamy coś takiego. Posprzątajmy to i zobaczymy, jak będzie wyglądać.
Wstępnie skończyłem, ale powiem wam, że tutaj dzieci mają truskawki i troszeczkę ciężko mi je to było wszystko omijać. Tam jakieś sadzonki, tu jakieś sadzonki, więc ostatecznie zostawiam to tak jak jest. Tutaj może kosą spalinową jeszcze podetnę, jak zmienię końcówkę i tą żyłką zetnę to wszystko. A na razie póki mam nożyce, idę obciąć żywopłot. I przyciąłem, moi drodzy, jak widzicie, trzeba to wszystko posprzątać jeszcze. Ale Kasia woła mnie na obiad, więc zrobię to po obiedzie. Ale ogólnie przyciąłem ten żywopłot. Także super. Idę coś zjeść. Zobaczcie, Kasia zrobiła krewetki dzisiaj. Lubisz, Ania?
Bardzo, czekajcie. Spróbuję, bo są takie inne niż zawsze, bo nie było w sklepie tych naszych.
Szymusia zamknąłem. Chodź, Szymuś.
Dobra, próbujemy.
No. Lepsze niż w restauracji?
Najlepsze od mamy.
Dobra, to jemy. No zobaczcie, przyszły jakieś listy z gminy do Kasi i do mnie. Prawdopodobnie to będą warunki zabudowy, także zaraz sprawdzimy. A tutaj wam pokażę w Bośni, w Medjugorje kupiliśmy od takiego pana, który jeździł i sprzedawał właśnie pod górą objawień takie oliwy. Tutaj mamy oliwę z koperkiem, tutaj oliwa, jak ta roślina się nazywa, bazylia czy rozmaryn, nie wiem. A tutaj jest oliwa z papryką. Ale urzekła mnie ta butelka, zobaczcie, to są trzy butelki połączone i tworzą one tak jakby jedną butelkę. Fajnie to wymyślili. Dobra, idę jeść.